Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sanctuary. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. Here we go.
What a feeling, now it's time for Christmas. And Christmas is my favorite time of year. It's beginning to look like all my wishes are coming true, that's why I cheer. I've been busy decking the halls. I've been kind to big and small. And now it's time to have a merry holiday.
Siemanko wszystkim w tym kolejnym pięknym dniu. Zabrałam mojego męża dzisiaj na randkę.
To prawda. Ja rezerwowałem.
I ktoś się do nas dokleił, o co chodzi?
Wyście mnie chcieli, ja nie chciałam iść.
Nie no, a tak serio to po prostu miałam ochotę zjeść jakieś bułeczki i tak dalej tutaj dzisiaj w tym pubie żywieckim i w sumie stwierdziłam, ej, to mój zarezerwujmy stolik, bo u nas była dzisiaj taka Sylwia, czyli taka behawiorystka od psów. No bo właśnie, żeby nasze pieski ze sobą się trochę bardziej lubiły. Bo po prostu one na siebie bardzo krzyczą, więc dlatego chcemy je trochę, wiecie, pogodzić. Ale już wiemy, co jest takim czynnikiem zapalnym. Kanapa. One się po prostu tłuką o kanapę. Ja sobie wzięłam tylko bułeczki, bo jestem najedzona, z pysznym masełkiem czosnkowym. Do tego herbatkę taką zwykłą i sok pomarańczowy. Tomek, co ty tam masz?
Jakieś mięso wołowe z pire ziemniaczanym i jakieś warzywa.
No, ale bardzo fajnie to wygląda.
Potwierdzam.
To pierwszy raz, kiedy ktoś wziął takie coś, nie?
A ty, Natalia? No, w sumie pierwszy raz to testujemy.
Znaczy tego nie było wcześniej chyba, ja...
A
Aha, to jest coś nowego, dobra.
No.
A ty, Natalia, co masz?
ja mam tatara, jak widać. I kiedyś,
Tatar, herbatka. No, fajnie to wygląda, serio. Chociaż ja nie lubię, nie przepadam za takimi rzeczami. Ej, daj spróbować, Tomek, tego twojego, bo to tak ładnie wygląda. Mmm, jakie miękkie mięso w ogóle, przepyszne. To od Tomka zarąbiste. Aż teraz żałuję, że wzięłam tylko bułeczki.
że dobre, tak? To.
No, przepyszne, serio. I to mięso w ogóle nie jest twarde, tylko się tak fajnie rozpływa.
No, jest serio takie chodzi.
I can see the snowflakes fall. I can hear the sleigh bells call. They're saying it's time to have a merry holiday.
Myśmy raz tu z czajem przyszły po moich namowach, że tu jest pyszny tatar. I co się okazało, był wtedy zupełnie inaczej wykonany. Był już rozmieszany w miseczce. Nie było to tak fajnie przygotowane. Dodatkowo tych składników było turbo mało, więc byłam bardzo zawiedziona, że ją wyciągnęłam akurat na tatara wtedy i, i było coś zupełnie innego niż zawsze. No i fajnie, że powróciło, bo pan też mówił, że, że właśnie tego przez chwilę nie było, no i wrócił.
Ale Tomka jedzenia już nie ma. Dwie minuty i gotowe. Właśnie dlatego to jest moja ulubiona knajpa, bo w Tychach, bo tu naprawdę można zjeść najlepiej na świecie. Jaki piękny klimat tutaj się zrobił, bo wybiło korki. <laughs> Pierwszy raz w sumie, nie? Nam się takie... O!
Auć.
Jest. Knajpa wróciła do żywych.
Let's sing a carol and we'll bring it.
Dzisiaj otwieramy okienka numer trzynaście, czternaście i piętnaście. trzynaście. Shampoo i body bar. To jest do mycia ciała i do włosów. Taka kostka. Ale to jest bardzo malutkie, myślę takie jednorazowe po prostu. Chociaż nie wiem, nigdy czegoś takiego nie używałam, więc w sumie nie wiem. No ale wypróbuję, zobaczymy co to. Czyli to był numerek trzynaście. czternaście. O, nawet ciężkie, co tutaj jest. <gasps> Mydło! Ej, ostatnio dostałam na urodziny to mydło, tylko duże, a tu jest mini wersja. Tutaj jest właśnie ten zapach Royal Tea. To jest jeden z moich ulubionych yy, zapachów, zwłaszcza z tej białej serii. Przepiękny zapach. Ja już wiem, co zrobię z całym tym kalendarzem. Przez to, że to są takie małe y, wersje produktów, no to po prostu będę używała tego do podróży. Także spokojnie to wykorzystam. Yy, a zapachy są naprawdę cudne. Czyli teraz został nam numerek piętnaście. I piętnaście już wcześniej właśnie widziałam tutaj. Ok, też malutkie. I takie podłużne. A to co? A, to jest taka mgiełka do ciała i do włosów. Jezu, jak to pięknie pachnie. Ostatnio byliśmy chyba w Douglasie z Tomkiem i tam właśnie była też męska kolekcja Ritualsa, ale jakoś mi ten zapach tak nie podpasował, a te kobiece są naprawdę piękne. A kto tu do mnie dzisiaj przyszedł?
Ja.
Pokażę Ci coś.
Co?
Mm, zobaczysz, co kupiłam.
Znowu. Wiem, co to jest.
A, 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 a. Widzisz po taśmie już, nie?
Czekaj. No.
Dobra, mam już nożyczki. A, otwieramy.
<laughs> Co my tu mamy?
Oh my goodness.
To jest herbata od Andziaks i Luki, najnowsza właśnie na rynku. I dlatego stwierdziłam, jak zobaczyłam, że już otworzyli ten sklep, to zamówiłam obie, żeby przetestować, czy są faktycznie dobre, bo czekaliśmy na nie bardzo długo, bo o sklepie się już głośno chyba zrobiło z rok temu, nie?
No, długo.
No więc chcemy to teraz sprawdzić. Bardzo ładne opakowania. I teraz...
Składniki proste. <laughs>
Uuu, ładnie. W puszeczce ładnie. To jest, to jest jaśminowa, a Natalia ma Earl Grey. Zobaczymy, która nam bardziej posmakuje, bo ja kocham Earl Grey, ale lubię też owocowe, także jak będą dobre, to fajnie, żeby kiedyś wprowadzili owocowe.
Jaśmin jest pyszny do herbatek zimowych.
Jedna łyżeczka, dwa gramy, zalać gotowaną. Czy jedną łyżeczkę tylko?
Mało trochę, nie? No ale zobaczmy na razie.
No ciekawe. No najwyżej sobie dosypiemy, bo może to jest faktycznie takie mocne.
O, o, nie.
Okej. To to jest ta, która? Earl Grey.
Earl Grey.
Dobra, tu będzie Earl Grey.
Do czerwonych dawaj.
W tych świątecznych. Jaśminowa też będzie w świątecznych, ale wielkanocnych.
<laughs> Nie do święta.
<laughs>
Pokaż, jak to pachnie. Fajnie.
No, fajnie, ale ta Earl Grey też fajnie pachnie. A ta jest taka, ale ładnie pachnie bardzo.
O kurde, ale intensywne.
No. Jezu, jak te herbaty serio tak mocno pachną.
Tak, no, zapach jest taki bardzo intensywny.
Pięknie. Trochę jak perfumy normalnie. Ale serio, bardzo ładnie.
No ej, ta jaśminowa po prostu jak taki jakiś perfum.
Serio.
Jaśmin bo chyba bardzo często jest w tych nu- nutach zapachowych, nie?
No, chyba tak.
E, w perfumach i <laughs> bardzo to czuć, no.
Faktycznie chyba ta jedna łyżeczka to tak spokojnie wystarczy tej herbaty, bo ona jest naprawdę intensywna, jak sobie tak popatrzysz. Tomek, chodź do nas! Zobacz, co my mamy. My z Natalią oglądamy regularnie Andziaks i Lukę, ale jest jeszcze jeden widz, taki tajemny. Chodź do nas, chodź. Wiesz, co to jest? Co my tu mamy?
Nie mam pojęcia.
To są herbaty od Andziaks i Luki.
Okej. No, mogę spróbować.
Chcesz spróbować? Tak? To jest Earl Grey, a to jest jaśminowa, ale ja też jeszcze nie próbowałam. To spróbuj najpierw tą jaśminową, dobra? A chodź tu się do nas kucnij bardziej, tak żeby też Cię było widać.
Dobra. Witam widzów.
Mm. Mm. Dobra ta Earl Grey, ale z czym ona mi się kojarzy? Z czymś mi się...
Magda tam chyba dużo pocukrowała, a ją się pije raczej gorzką.
Ty masz jaśminową.
Zobacz sobie tą gorzką. Z tej strony nie piłam.
Spoko.
Ale czekaj, bo ja...
A trochę taka, nie wiem, yerba. A pokaż no.
Bo ta jest, to jest zielona z jaśminem, a to jest Earl Grey.
Earl Grey lepsza?
No, nie wiem, chyba obie są dobre, no.
Kurde, obie są dobre.
Ale chyba wolę Earl, Earl Grey.
Serio, obie są bardzo dobre.
Dla mnie ten jaśmin przypomina mi zimowe herbatki tutaj u nas z takiej knajpy e, sushi w Tychach. I one są parzone właśnie w tych takich japońskich dzbankach, takich tych.
O, to ja już wiem, co Natalia dostanie na ten, na parapetówę.
I dokładnie tak smakuje ta herbata jaśminowa. Także ja już wiem, że to była po prostu herbata jaśminowa.
Dobra.
No.
Ja wolę Earl Grey, bo to są bardziej moje smaki, ale ta jaśminowa jest też bardzo dobra.
No, chyba pierwszy raz piję w ogóle jaś, jaśminową herbatę.
No ja w sumie chyba też. Może gdzieś żeśmy pili w jakiejś knajpie kiedyś, ale wiesz, to tak wtedy nie rozróżniam.
No, słodsza, gorsza. Ja polecam raczej tą gorzką.
Pokaż tą gorzszą.
E, aromat jaśminu działa uspokajająco. Może poprawiać nastrój i jakość snu.
Five hours later.
Wsparcie układu trawiennego.
Czyli tak w skrócie ma bardzo dużo właściwości zdrowotnych. Pyszna była ta herbatka od Andziaks i Luki. Może kupimy ją mamie na święta, co wy na to?
Mhm.
Mm, dobry pomysł, bo naprawdę jest pyszna. Kupimy jej obie. Kupimy jej tą jaśminową przede wszystkim, to może będzie spokojniejsza.
Magda, co ci jest? Czemu ty masz kulę?
Nie, nie wkurzaj mnie.
Gdzie idziemy, dziewczyny?
Na jarmark.
Gdziekolwiek.
Ale jest ciemno, szaro, buro i ponuro.
Ale w jakim mieście my jesteśmy?
No w Tychach u nas, w tym miasteczku. I dlatego już...
Tutaj jest jarmark, tylko weekend, także trzeba skorzystać.
Tak właśnie, tylko przez weekend. Jeden, nie? Chyba? No. Także trzeba iść.
Czyli tylko ten weekend, tak?
Tak, tak, tak. Jest taka koszmarna mgła, że ja w ogóle nie wiem, czy coś tu widać.
Co tam?
What? Kto do nas doszedł?
Hejka.
Co za gwiazda?
Jest tu coś fajnego, czy mogę wracać do domu?
Chyba kto do nas doszedł, to jest nasze rejony.
No, na pewno, na pewno.
A pani ma włosy obcięte?
No.
Ej, serio, obcięłaś?
No.
<gasps> Jakie krótkie!
To jak?
Kiedy to zrobiłaś?
Tydzień temu.
O Boże.
Z miesiąc temu.
Nie, kłamie, kłamie.
I nikt nie ogarnął, tylko ja.
Ja ją widziałam i jeszcze nie miała wtedy obciętych.
Tak? A no to dlatego ogarnąłeś.
No. No tak to by się nie kapnął.
No.
Patrz, jakie mam piękne paznokcie.
Patrz, jakie ja zrobiłam sobie.
O, fajne ninjaki.
Wow! Ej, serio, chyba sobie też takie zrobię.
Uuu, a ty jakie masz?
Ja jeszcze mam te stare. Wow, jak tutaj jest ładnie, w ogóle jaka tu jest piękna choinka, zaraz wam ją pokażę. Ale ja mam smaka zjeść sobie ziemniaczki na przykład. O kurde, ale tu ktoś stoi i kolęduje. No bo tu jest jakiś występ.
Nagraj ich. To youtuberka.
Tak. <laughs> Tak.
Ale nie, serio, pytam się.
No serio.
Myśmy razem chodzili do szkoły, pamiętasz?
Co? Jeszcze raz.
Do szkoły żeśmy chodzili.
My?
No!
Gdzie?
Do Optyka.
Nie, od, ten, dementuję, nie chodziłam z tym panem do liceum, bo nie chodziłyśmy do
W ogóle nie chodziłaś do liceum.
Myśmy nie chodziły do szkoły.
liceum. <laughs> Co go kojarzysz?
Ej, ja teraz oglądam, jest taki program na, y, na Canal Plus albo na Prime.
No.
Że youtuberzy, tak.
Z więzieniem? Tak, wiem, wiem o tym.
Stifler jaki cichy w ogóle, nie? On tam.
Ale ja tego nie, ja tego nie oglądam, bo ja tego nie mam.
Aha, kurde.
Y, tego, tego.
Tego kanału.
<clears throat> No. Ale wiem, o co chodzi, bo gdzieś tam słyszałam o tym.
Zygmunt, Zygmunt super, nie? On jest w ogóle...
Tak, ja go kocham w ogóle. Zygmunt Chajzer powinien być moim mężem.
Idzie wesoły, uśmiechnięty.
Ej, ej.
On, a jego syn, on jest super, nie?
O Jezus. Ja myślę, że to jest z innego ojca ten syn.
Ale oni są podobni do siebie.
No niestety.
Chyba są z innej matki. Ej, to dobrze wyglądam.
No. Tu jest jakiś Mikołaj.
Święty Mikołaj jednak istnieje.
<laughs> Klaudia, jak ty pięknie wyglądasz.
Wiem, dzięki.
Jakoś tak błyszczysz dzisiaj, naprawdę.
Dzięki, bo się pobłyskowałam.
Nawet jak jesteś ubrana na ciemno.
Bo dorysowała brwi.
Eee, piegi.
Nie, biegi. <laughs> Bo kupiłam sobie taki wpisek do biegów, nie?
Pokaż te piegi.
Ale tak.
Takie pomarańczowe?
Tak.
Ja też, no.
Ale ja wiesz co ja zrobiłam? Zrobiłam tymi kropki i mi to wyschło. I ja takie, jakie to jest mocne. Zmyłam to jeszcze raz i potem przyklepałam palcem, żeby to trochę zeszło, no nie?
No bo to trzeba przyklepywać.
A ja nie wiedziałam, że tak się poschnie, no nie?
No.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają. Cuda, cuda ogłaszają. First flake of snow is set to fall today. It comes to say that Christmas is on its merry way. And for every single child, there's a gift on Santa's sleigh. The first flake of snow is set to fall today.
Są ziemniaczki takie na patyku?
Widziałem tylko frytki na razie.
Czekajcie, ja zadzwonię do Czai, gdzie ona jest.
A. Czekamy jeszcze na jedną tutaj. O, dobra, dzięki, Szymek. Właśnie bym się wyrżnęła. Ja wiem, że miałam się oszczędzać z tą nogą, ale wyszłam tu tylko na chwilę. O, Tomek już jakiś znajomy spotkał.
No tak wiesz,
O Boże! Kto to jest? Pierwsza, pierwsza!
Na YouTubie!
To jest ta, co pierwsza komentuje. Czasem. Czasem zdąży przed mamą Tomka. Będzie pierwszy raz Karolina z nami na vlogu.
A, po roku czy po iluś tam.
Wow. Tomuś, czego ty szukasz?
E, ciebie?
Bajerancie, ale serio do jedzenia.
Do jedzenia nie wiem.
Co ty, gdzie ty byłaś?
We wtorek byłam na siłowni, wczoraj byłam na siłowni.
Kłamiesz.
Nie, naprawdę, zobaczcie, ja mam zakwasy.
Co tam kupiłeś?
Gorącą czekoladę za szesnaście złotych.
What?
Tu jest i tak tanio. Jedź do Katowic, zobaczysz jutro.
Ile jest w Katowicach?
No to cztery złote jest drożej mniej więcej, nie?
A co wy macie?
Grzane wino.
I ile żeście zapłacili?
szesnaście, a w Katowicach jest dwie dychy.
Ej, kiedy będą jakieś koncerty?
O dziewiętnastej ma być ten.
Aha.
Ja ci mogę zaśpiewać.
Gdy dostajesz swój kalendarz adwentowy, głupie myśli zaraz chodzą się do głowy. Jak tu wyjeść wszystkie części w jednej chwili?
Ej, znacie tekst?
Gdy wyprawić się na szaber
Niam, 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 niam.
Tomek, znasz ten, znasz ten hit?
nauce i zabawie.
I byłem szczęśliwy, dopóki go nie znałem.
Ale ty jesteś. To taki świąteczny rap.
No, ja to sam powiedział wcześniej. On też tekstu nie zna, bo ma wszystko na kartce.
No widzę. Tak, ja właśnie widzę, że on albo z jakiegoś tabletu, albo coś.
Krzyczą posuń się chłopie.
Hej, hej, hej! Jaki tutaj jest maluch z prezentami na dachu. Wow! Biegnę. Pędzę. Pędzę.
Magda, ta, ta karuzela jest za darmo, bo ją trzeba pchać.
Co? Aha!
Ja cię mogę...
Popchnę cię! Popchnę was! Dlatego tutaj nie ma kolejki.
Dawaj. O nie, ja się boję, że nie zeskoczę potem.
A proszę cię! Dawaj, no dawaj. I to musisz w biegu w ogóle. Ej, jak szybko teraz to ten... Dawajcie, dawajcie. Która tam skakuje?
Ja się boję, oni mają jakieś turbo tempo.
Jak polecicie na twarz, jak polecicie na twarz, to będzie najlepszy viral ever. Dawajcie. Nie, jakie zatrzyma? Zobaczcie, oni w locie.
Ja wskakuję tam, nie?
Ej, Tomek wskakuje.
No czemu nie?
O, Klaudii się udało, ale dlatego się... O! <laughs> Dlatego, no, to kręcie, kręcie.
Chcesz? A chcesz skoczyć?
Czekaj, daję ten.
Tomek, starczy, starczy.
Nie, mocniej, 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 bo Klaudia się nie trzyma. Dobra, zeskakujcie teraz. <laughs>
To się samo zatrzyma zaraz.
Dzieci się nie boją, a wy się boicie, ja nie wiem. Ej, ja też chcę, ja też chcę. Czemu mnie ominęła taka zabawa? Ale zobaczcie ten ma- tego malucha. Wow! Mega fajnie to wygląda. To była najfajniejsza atrakcja całego tego jarmarku. Ceny wiadomo, wysokie jak na wszystkich jarmarkach. Jeśli podobają Wam się takie treści, to subskrybujcie, komentujcie.
Lajkujcie!
Pa!